Wrocław ma blok, który nie stoi na ziemi. Serio. To Trzonolinowiec, budynek, który zawisł w powietrzu, jakby ktoś w PRL-u stwierdził, a może zbudujemy dom od góry? Trzonolinowiec ma 12 kondygnacji, na których mieszczą się 44 mieszkania. Budynek powstał na podstawie projektu Andrzeja Skorupy i Jana Burzyńskiego. Najpierw postawili wielki żelbetowy trzon, taki betonowy kręgosłup, a potem zaczęli wieszać piętra na stalowych linach. Tak jakby ktoś robił wieżowiec z przypiętych półek. Bez ścian nośnych, bez fundamentów pod podłogą. Dolne piętro nie dotyka ziemi. Wisi, jakby się obraziło na chodnik. I teraz najlepsze. Ludzie bali się tam zamieszkać, bo jak to? Blok na linach? To nie żaden cyrk, tylko ulica Kościuszki, proszę Państwa. Ale stoi do dziś i to całkiem dumnie, bo takich budynków w Europie i na świecie jest tylko kilka. W Monachium, Hongkongu, Londynie i tu we Wrocławiu. Więc jak następnym razem będziesz narzekać, że w bloku ściany cienkie, pamiętaj, mogło być gorzej. Mogłaś mieszkać w bloku, który się buja.